Cyfrowa waluta staje się coraz popularniejsza, a wraz z nią pojawiają się różne nieprzyjemne scenariusze, od masowych kradzieży po stratę dysku twardego z bitcoinami, wartymi miliony dolarów. Ostatnia z wymienionych sytuacji spotkała trzydziestopięcioletniego Jamesa Howellsa, Brytyjczyka, który przypadkowo wyrzucił swój twardy dysk podczas porządkowania swojego mieszkania. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że na wyrzuconym dysku twardym znajdowały się klucze dostępu do siedmiu i pół tysiąca bitcoinów, wartych dziś ponad trzysta pięćdziesiąt milionów dolarów. W momencie, w którym Howells wyrzucił swój dysk z kluczami do kilku tysięcy bitcoinów, ich wartość była bardzo mała. Dziś przy obecnym kursie bitcoina ten trzydziestopięciolatek byłby multimilionerem. siedem i pół tysiąca bitcoinów to bowiem około trzystu pięćdziesięciu siedmiu milionów dolarów, czyli półtora miliarda złotych. W wywiadzie sprzed kilku lat Howells tłumaczył, że próbował szukać dysku na każdy możliwy sposób. Pojechał nawet ze śmieciarzami na wysypisko, aby samemu szukać zaginionego komputerowego komponentu. Niestety nie udało się. Howells zaangażował nawet lokalną społeczność mieszkańców Newport Wells i obiecał każdemu stosowną kwotę za pomoc w odnalezieniu zagubionego dysku, pod warunkiem, że dalej będzie dało się odczytać z niego dane. trzydziestopięciolatek zaoferował również, iż przekaże dwadzieścia pięć procent z wartości siedmiu i pół tysiąca bitcoinów na fundusz pomagający osobom chorym na koronawirusa w Wielkiej Brytanii. Brytyjski trzydziestopięciolatek nie jest jedyną osobą, która zgubiła kryptowaluty. New York Times szacuje, że na świecie do dnia dzisiejszego zginęło około stu czterdziestu miliardów dolarów w bitcoinach. Wszystko to przez nieuważnych właścicieli oraz osoby, które na przykład zapomniały hasła do swojego portfela lub nie utworzyły żadnej kopii zapasowej. Na świecie znajdziemy nawet organizację Crypto Asset Recovery, która pomaga zainteresowanym odzyskać hasła przybliżające je do powrotnego uzyskania kluczy dostępu do swoich kryptowalut. Gdyby Howells nie wyrzucił na pozór zwykłego dysku, to dziś byłby milionerem. Pozostaje mu więc dalej szukać.